Kiedy w 2022 roku podczas targów Summer Game Fest Tim Morten, CEO firmy Frost Giant Studios zrzeszającej byłych pracowników Blizzarda, przedstawił światu pierwszy cinematic ich najnowszej produkcji pod tytułem Stormgate, odbiór graczy był jednoznacznie pozytywny. Obietnica prawdziwego, next-genowego RTS-a, który wprowadzi innowacyjne rozwiązania, jednocześnie pozostając wiernym korzeniom gatunku, działał na wyobraźnię i rozpalał nadzieję w sercach najzagorzalszych miłośników wciąż świetnego, ale bądź co bądź już bardzo leciwego StarCrafta 2. Od tamtego momentu minęły już jednak ponad 3 lata. W trakcie pisania tego tekstu w Stormgate na Steam bawi się niespełna 40 osób, a niedawno opublikowany raport finansowy jednoznacznie wskazuje, że firma znajduje się na skraju bankructwa. No nie ma co się czarować, nie tak to miało wyglądać. W dzisiejszym materiale postaram się więc omówić, co poszło nie tak i jakie według mnie były tego powody. Zapraszam do oglądania. Cofnijmy się do samego początku. To właśnie w październiku 2020 roku dwóch byłych pracowników Blizzard Entertainment, czyli wspomniany już wcześniej Tim Morten wraz z Timem Campbellem, ogłosili światu powstanie Frost Giant Studios. Misja była jasna – stworzyć kolejnego wielkiego RTS-a. Wyglądało to obiecująco, bo obaj panowie są prawdziwymi weteranami branży i pracowali nad takimi projektami jak StarCraft 2 Legacy of the Void czy Warcraft 3 The Frozen Thrones. Grami, które są wręcz synonimem dobrej strategii czasu rzeczywistego. W skład zespołu wchodziły też takie osoby jak Kevin Dong, który w swoim CV ma chociażby wkład w rozwój koopa w StarCrafcie 2, Joe Shang, który pracował nad projektem rozgrywki w tej samej grze, jak i wiele innych utalentowanych postaci ze świata game devu. Na plus nowo powstałe ekipy działały przyświecające im wartości. Rozwój wszystkich trybów rozgrywki, poczynając od kampanii fabularnej na dobrym kompetytywie kończąc, wiara, że nie trzeba wymyślać koła na nowo, a raczej rozwinąć mechaniki, które przed laty uczyniły RTS-y wielkimi, a także chęć stworzenia gry, która spodoba się młodym odbiorcom, jednocześnie nie odwracając się od korowych graczy. Wszystkie omówione przeze mnie kwestie pozwalały sądzić, że przed gatunkiem otwierają się zupełnie nowe możliwości, że pojawiła się furtka, która przy dobrych wiatrach może wprowadzić RTS-y na zupełnie nowe wody. Był to jednak sam początek, a następne miesiące miały minąć pod znakiem poszerzania kadry pracowniczej, projektowania takich elementów jak jednostki, budynki czy też ogólno pojęty lore oraz zbieraniu funduszy na powstanie gry. Kwestia finansów prowadzi nas bezpośrednio do roku 2022, kiedy to w styczniu CEO Frost Giant na łamach IGN-u ogłosił, że udało im się uzyskać ogromny zastrzyk gotówki w postaci 25 milionów dolarów za sprawą nawiązania współpracy z takimi gigantami branży jak Kakao Games oraz Riot Games, firmami odpowiedzialnymi za PUBG, League of Legends oraz Valoranta. Cały budżet ich projektu miał na tamten moment wynosić niespełna 35 milionów dolarów, a fakt, że udało im się przekonać tak dużych inwestorów, pozwalał sądzić, że panowie z mroźnego giganta mieli w ręku naprawdę dobre karty. Gdzieś tam po drodze pojawiły się także informacje o nawiązaniu współpracy z Epic Games oraz o tym, że w developmencie gry miał być wykorzystywany Unreal Engine 5, czyli na tamten moment świeżo wydane narzędzie stworzone przez Epica właśnie. Wciąż nie znaliśmy jednak tytułu gry, nad którą pracowano, chociaż sekret ten miał zostać ujawniony już niebawem.
9 czerwca 2022 roku podczas wydarzenia Summer Game Fest został nam przedstawiony pierwszy cinematic produkcji, nad którą deweloperzy z Frost Giant pracowali już od kilku dobrych miesięcy. Stormgate miał zabierać gracza do postapokaliptycznej przyszłości, gdzie frakcja ludzi zwana Ruchem Oporu będzie mierzyć się z demoniczną rasą najeźdźców z innego wymiaru zwaną Infernal Hosts. Dowiedzieliśmy się także, że gra będzie rozwijana w modelu free-to-play, a Tim Morten po raz kolejny zapewniał widzów o przyświecających im wartościach. Jeżeli chodzi o sam zwiastun, to moim zdaniem był on zrobiony naprawdę dobrze. Czuć w nim było ducha tych wszystkich legendarnych cinematików od Blizzarda. Dostaliśmy przyjemną dla oka animowaną stylistykę z nutką mroku i powagi oraz ścieżkę dźwiękową podkreślającą epickość dziejących się na ekranie wydarzeń. Wyglądało to trochę jak mieszanina StarCrafta 2 i Diablo 3. I o ile dużo graczy wytykało ten fakt deweloperom, to nie zabrakło też osób, którym takie podejście się spodobało. Na końcu widniała informacja, że beta testy gry mają ruszyć w 2023 roku, co wydawało się nie tak odległą datą, biorąc pod uwagę fakt, że projekt wszedł w fazę pełnej produkcji raptem 6 miesięcy wcześniej. Od razu ruszyły natomiast wszelkiego rodzaju wywiady z twórcami. Miały one na celu odpowiedzieć przynajmniej na małą część pytań, które nurtowały graczy, a także służyć za pewnego rodzaju formę mini kampanii marketingowej. Bo widzicie, warto wspomnieć, że w strukturach Frost Giant na tamten moment nie było dedykowanego działu odpowiedzialnego bezpośrednio za promocję gry, a przynajmniej tak deklarowali sami deweloperzy. Miało to podobno na celu zaoszczędzenie niemałej ilości pieniędzy, które to tym sposobem mogły zostać przeznaczone bezpośrednio na rozwój projektu. Można było odnieść wrażenie, że finalny produkt będzie tak dobry, że wieść o nim miałaby się roznieść w sposób naturalny. Same wywiady były zresztą bardzo treściwe. Przykładowo Kevin Dong w ponadgodzinnej rozmowie dla kanału Back to Warcraft poruszał kwestię pomysłów na przyciągnięcie do Stormgate'a nowych graczy, którzy to wcześniej nie byli zbyt zaznajomieni z gatunkiem RTS-ów. Kluczem miało być zapewnienie już na samym starcie dobrze rozwiniętej, epickiej kampanii fabularnej oraz trybu kooperacji, gdzie zamiast czysto kompetytywnego podejścia w postaci meczów 1 na 1, nacisk byłby postawiony na współpracę trzech graczy przeciwko wrogowi sterowanemu przez AI. Pracowano także nad zautomatyzowaniem pewnych mechanik rozgrywki w taki sposób, aby była ona mniej odstraszająca dla bardziej casualowych odbiorców, jednocześnie zachowując wysoki sufit skilla. W skrócie easy to play, hard to master. W innym wywiadzie Tim Morten opowiadał o licznych korzyściach idących w parze z pracą na silniku Unreal Engine 5 i poinformował, że zespół pracuje również nad rozwojem ich własnego narzędzia o nazwie Snowplay. System od Epica miał w tym zestawieniu zapewnić niezapomniane wrażenia wizualne, czytaj wygląd jednostek, budynków, bogate zróżnicowane tereny i tym podobne, podczas gdy Snowplay pozwoli na zaprojektowanie szybkiej i responsywnej rozgrywki dorównującej albo nawet przewyższającej StarCrafta 2, co niestety nawet w tych bardziej współczesnych RTS-ach nie było normą. Dowiedzieliśmy się również, w jaki sposób twórcy planowali monetyzację swojej gry, która bądź co bądź miała być przecież dystrybuowana w modelu free-to-play.
Zarabianie odbywałoby się poprzez bardzo regularne dodawanie nowego kontentu w postaci pakietów misji fabularnych oraz nowych dowódców do trybu kooperacji. Padło też stwierdzenie, że Stormgate ma być pierwszym socjalnym RTS-em. Według Mortena na przestrzeni ostatnich lat gatunek strategii czasu rzeczywistego był nastawiony bardzo mocno na zabawy w pojedynkę. Stormgate miał to zmienić, dodając wiele feature'ów, które zachęcałyby do zabawy ze znajomymi, czy też dawałyby poczucie bardzo mocno zżytej ze sobą społeczności. Nie określono, co miał dokładnie na myśli, ale widać było, że cały zespół jest bardzo zafiksowany na punkcie tej idei. Po raz kolejny, wszystko to brzmiało naprawdę dobrze. Twórcy zdawali się mieć wyraźnie nakreśloną wizję na rozwój swojej produkcji oraz dużą świadomość tego, co stanowi siłę StarCrafta 2. Ładna, a zarazem czytelna grafika oraz duża responsywność to dwie rzeczy, które powinny być wręcz fundamentem prawdziwego next-genowego RTS-a. A chęć aktywnego rozwoju trybów takich jak kampania czy co-op wydawały się być strzałem w dziesiątkę. Albowiem to właśnie te tryby były głównymi rzeczami, które przyciągały do siebie nowych graczy StarCrafta. Nie competitive, nie esport, większość z nas zaczynała właśnie od kampanii. Jedyne pytanie, jakie w tamtym momencie sobie zadawałem, to jakim cudem prace nad grą postępują tak szybko? Starałem się jednak racjonalizować ten fakt budowaniem projektu na Unrealu 5, bo zresztą sami twórcy podkreślali, że obecność tego silnika pozwala na szybszą implementację rzeczy, których stworzenie w normalnych warunkach zajęłoby o wiele więcej czasu. Pozostawało czekać. Kolejne tygodnie i miesiące deweloperzy z Frost Giant mieli poświęcić na intensywne rozwijanie swojego dzieła, podczas gdy gracze za pośrednictwem social mediów dostawali regularne update'y o stanie produkcji. Zaczęły pojawiać się różne concept arty idące w parze z zapewnieniami, że mapy w Stormgate mają opowiadać lore poprzez bogato rozwinięte aspekty wizualne terenu, grafiki przedstawiające różnego rodzaju materiały naturalne dostępne w postapokaliptycznym świecie gry, a także kolejne wywiady z twórcami, w których to chociażby rozwijano temat wyjątkowości silnika Snowplay oraz wyjaśniano zasady jego działania od nieco bardziej programistycznej strony. Dostaliśmy nawet pierwsze in-game'owe screeny oraz nagrania pokazujące wygląd jednostek i budynków. Te jednak sprawiały wrażenie wciąż niedokończonych i wymagających szlifu. Dużą ciekawostką było zaangażowanie w projekt Simu Liu, kanadyjskiego aktora chińskiego pochodzenia znanego z chociażby takich produkcji Marvela jak wydane w 2021 roku Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni. Aktor niejednokrotnie wspominał o swojej sympatii do StarCrafta 2, więc jego zatrudnienie mogło być wartością dodaną zarówno pod kątem umiejętności, ale też chociażby ze względu na to, że najzwyczajniej w świecie pasował do tego projektu, a jego obecność mogła przyciągnąć uwagę dodatkowych odbiorców. 11 czerwca 2023 roku, to właśnie wtedy Frost Giant Studios za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych zaprosił graczy na pierwszy ekskluzywny pokaz gameplayu z wersji pre-alpha gry, które to miał zostać ujawniony podczas wydarzenia PC Gaming Show. Całe to wielkie oczekiwanie wreszcie miało dobiec końca. Właśnie teraz, dokładnie rok po premierze pierwszego zwiastunu oraz niespełna 3 lata od założenia studia, mieliśmy zobaczyć pierwszy fragment rozgrywki z prawdziwego next-genowego RTS-a powstającego pod okiem weteranów odpowiedzialnych za StarCrafta 2. Więc jak to wyglądało?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
No, czy ja muszę coś więcej tutaj dodawać? Miejscami przypominało to reklamę jakiejś tandetnej gry mobilnej. Wszystko było takie nijakie, plastikowe i bez charakteru. Mapa wyglądała jak pusta makieta bez żadnych bardziej wyróżniających się detali, a bitwom toczonym pomiędzy jednostkami brakowało jakiegokolwiek polotu i epickości. Trzeba natomiast pamiętać, że mieliśmy do czynienia z wersją pre-alpha i wiele modeli było najzwyczajniej w świecie niedopracowanych albo nawet w ogóle jeszcze nie zaimplementowanych do samej gry. Tylko problem polega na tym, że devowie od samego początku reklamowali Stormgate'a jako rewolucyjnego RTS-a AAA, który ma zmienić sposób postrzegania całego gatunku i potencjalnie strącić z tronu StarCrafta 2. W przypadku tworu, jakim są gry wideo, sprawienie pierwszego dobrego wrażenia jest bardzo ważne. A w momencie, kiedy wysyłasz w świat tak mocne deklaracje, jednocześnie przedstawiając fragment rozgrywki, który wygląda jak totalne zaprzeczenie twoich słów, to sprawiasz, że ludzie niezaznajomieni z projektem odbiorą cię jako niewiarygodnego i niegodnego zaufania. I to nie jest tak, że w tym gameplayu wszystko było złe. Jednostki wydawały się mieć bardzo dobry pathfinding, a fragmenty pokazujące, w jaki sposób gracze kontrolują swoje armie podczas walki, pozwalały sądzić, że rozgrywka jest responsywna, a Snowplay spełnia swoje zadania. Są to jednak rzeczy, na które zwrócą uwagę tylko nieliczne osoby. Osoby, które śledziły poczynania studia już od czasów samego jego powstania, a co za tym idzie osoby, których to nie trzeba już do siebie przekonywać. Pokazują to zresztą oceny samego zwiastunu oraz komentarze pod nim zamieszczane. Tylko że... no właśnie. Ten gameplay nie był skierowany tylko i wyłącznie do osób już przekonanych. Był on skierowany także do tych, którzy do tej pory nie słyszeli o takiej grze jak Stormgate, a być może nawet o takiej grze jak StarCraft. Czy taka reklama ich przekonała? Nie wydaje mi się. Prace trwały jednak dalej. Twórcy zaczęli dzielić się z nami coraz bardziej złożonymi materiałami, pokazując chociażby proces projektowania obecnych w grze frakcji, prezentując nowo dodawane do gry jednostki i mechaniki za pośrednictwem takich wydarzeń jak Gamescom oraz przedstawiając kolejne rozwiązania technologiczne, które to miały polepszyć ogólne odczucia płynące z gry. Powoli zaczęto też promocję sportowej części Stormgate'a, organizując polsko-niemiecki showmatch pomiędzy dwoma profesjonalnymi graczami StarCrafta 2 w ramach wydarzenia DreamHack Atlanta. I tak, oczywiście, że wygrał Polak. Było tego naprawdę sporo. I gdybym chciał opisać wszystkie ruchy, które twórcy poczynili na przestrzeni kolejnych 12 miesięcy, to ten materiał miałby pewnie gdzieś koło 40 minut. Warto natomiast wspomnieć, że w pewnym momencie deweloperzy z Frost Giant Studios postanowili założyć zbiórkę na platformie Kickstarter, popierając to dziwnymi argumentami, że wielu fanów prosi o możliwość jakiegokolwiek wsparcia finansowego gry. I o ile faktycznie takowe prośby się pojawiały, a sami devowie twierdzili, że mimo organizowanej zbiórki mają wystarczającą ilość funduszy, aby Stormgate'a wydać, to w mojej opinii był to potężny red flag. Sama zbiórka okazała się jednak niemałym sukcesem, bo programistom z Mroźnego Giganta udało się uzbierać niebagatelna liczbę 2 milionów dolarów na dalszy rozwój swojego projektu. No cóż, RTS-y żyją. Chyba.
Kolejne miesiące intensywnej pracy prowadzą nas do 13 sierpnia 2024 roku. To właśnie wtedy na platformie Steam zadebiutowała dostępna do ogrania dla wszystkich wersja Early Access Stormgate'a. Opublikowany 2 tygodnie wcześniej zwiastun gry był tak dobry, jak tylko mógł. Pokazano nam zbiór najróżniejszego rodzaju ujęć z rozgrywki zmontowany w akompaniamencie przyjemnej dla ucha trzymającej w napięciu muzyki. Wyglądało to ok. Nic spektakularnego, ale mogło przyciągnąć uwagę. Wielki dzień zbliżał się więc dużymi krokami. Gracze mieli wreszcie zasmakować obietnicy next-genowego RTS-a na o wiele większą skalę niż kiedykolwiek wcześniej. Pozostawało tylko czekać. Czekać, aż rozpęta się burza. Niestety twór, który dostaliśmy w swoje ręce, sprawił wrażenie bardzo taniego i niedopracowanego zlepku niespełnionych obietnic. Co prawda od samego startu mieliśmy możliwość zagrania we wszystkie hucznie zapowiadane przez deweloperów tryby rozgrywki, tylko problem polega na tym, że były one bardzo prymitywne, generyczne i pozbawione jakiegokolwiek charakteru. Weźmy za przykład kampanię fabularną. Według danych dostarczonych nam przez samych twórców był to najczęściej sprawdzany segment podczas pierwszych 24 godzin od udostępnienia Stormgate'a na Steamie. Mając to na uwadze, moglibyśmy założyć, że devowie dopieścili każdą z 6 dostępnych misji, aby wystawiały one jak najlepsze świadectwo całej produkcji. Prawda?
Tak. Otóż nie.
Była to zdecydowanie najsłabsza strona całej gry. Nudne, nieangażujące misje pozbawione jakichkolwiek kreatywnych pomysłów i rozwiązań szły w parze ze słabym, a nawet praktycznie zerowym opowiadaniem loru i bohaterami, których po prostu nie dało się polubić. Na domiar złego wszystko było po prostu brzydkie. Popatrzcie chociażby na tą cutscenkę. Ja wiem, że to jest Early Access, ale na litość boską. Oto wielki, next-genowy RTS z milionowym budżetem wygląda w taki sposób? Tak wygląda przyszłość? Proszę, nie, błagam. Pozostałym trybom też zresztą można by sporo zarzucić. Bo przykładowo taki koop również był bardzo prosty w swoich założeniach i zrównując to z obietnicami twórców najzwyczajniej w świecie nudny. Ogólnie rzecz biorąc, cała zawartość dostępna w grze poza kompetytywem sprawiała wrażenie dodanej na szybko. Trochę tak jakby panowie z Frost Giant odhaczali kolejne zadania na checkliście. Powiedzieliśmy sobie, że te tryby będą dostępne w Early Accessie, więc musimy je wprowadzić za wszelką cenę, nawet kosztem jakości. Ale nie to było najgorsze, bo wymienione przed momentem wady można by tłumaczyć faktem, że gra była w fazie wspomnianego Early Accessu. Brak zawartości albo jej niedopracowanie jest więc czymś normalnym. Ale co gdybym powiedział wam, że większość rzeczy była schowana za paywallem?
What?
Dokładnie tak. 6 misji kampanii fabularnej? Nie, nie, nie. 3 misje, bo za kolejne 3 musisz dopłacić $10. Dowódcy w trybie co-op? No, tylko jeden dowódca, bo kolejnych 4 musisz dokupić za $40. Mikrotransakcje wręcz wylewały się z ekranu. I o ile devowie od samego początku byli bardzo transparentni co do sposobów monetyzacji ich projektu, to pamiętajmy, że nie mieliśmy do czynienia z gotowym produktem, tylko z Early Accessem. Early Accessem niegodnym Early Accessu. No bo przecież po co mam wydawać $40 na komanderów, jeżeli idąca za tym satysfakcja z gry, a właściwie jej brak, nie jest warta takiej ceny.
Mało tego, wspomniałem o bugach? Brak możliwości pauzowania rozgrywki w trybie single player, znikające jednostki, problemy z ładowaniem poziomów to tylko czubek góry lodowej wad, z jakimi zmagał się ten build gry. Tak mocno pompowany silnik Snowplay również zawodził, bo Pathfinding, o ile jak na standardy dzisiejszych RTS-ów bardzo solidny, to miejscami pozostawił sporo do życzenia. Nie wyglądało to zbyt dobrze i to naprawdę, naprawdę lekko mówiąc. Słaby stan gry bardzo szybko znalazł swoje odzwierciedlenie w zalewie negatywnych opinii na platformie Steam oraz gwałtownym spadku liczby graczy. Skoro wylałem już swoje wiadro frustracji, postarajmy sobie odpowiedzieć na pytanie, co poszło nie tak. No bo przecież od samego początku twórcy wydawali się mieć jasno nakreślony plan na rozwój Stormgate'a, a wykonywane przez nich ruchy naprawdę pozwalały sądzić, że jest na co czekać. W mojej opinii za taki, a nie inny los gry w dużej mierze odpowiedzialne są trzy kluczowe czynniki. Gdzie pierwszym z nich jest mały budżet i brak czasu. Pamiętacie, jak wspomniałem, że Frost Giant udało się zebrać fundusze w wysokości 35 milionów dolarów? O ile zdobycie takiej kwoty samo w sobie może robić wrażenie, to niestety gorzka prawda jest taka, że w dzisiejszych realiach gamingu nie są to pieniądze, które umożliwiałyby spokojny, wieloletni rozwój gry AAA o takiej złożoności mechaniki i ambicji. Weźmy sobie za punkt odniesienia wydanego w 2010 roku StarCrafta 2, na którego produkcję według doniesień firma Blizzard Entertainment musiała przeznaczyć aż 100 milionów dolarów. Dużo? No dość sporo. Ale musimy pamiętać, że gra ta była wydawana prawie 15 lat temu. Gdy weźmiemy pod uwagę inflację, kwota ta rośnie do ponad 150 milionów dolarów. Auć. Dysproporcja jest ogromna, ale niestety różnice tutaj się nie kończą. No bo przecież Blizzard podchodził do produkcji swojego RTS-a, mając już odpowiednio narzędzia w postaci gotowego zespołu deweloperów, otwartych i dobrze wyposażonych miejsc pracy, a także gotowych zasobów w postaci silnika gry czy infrastruktury sieciowej. Niby banalne, no ale są to dodatkowe niemałe koszty, które już na starcie trzeba ponieść. Hej, przecież Frost Giant miał do swojej dyspozycji Unreal'a 5, więc argument o posiadaniu przygotowanego wcześniej silnika nie jest trafiony. Prawda? Tak i nie. O ile w produkcji gry rzeczywiście wykorzystano narzędzie, jakim jest Unreal Engine 5, to w praktyce stanowiło to jedynie pewnego rodzaju bazę pod zaprojektowanie oprawy wizualnej gry. Wszystkie kwestie związane z szeroko pojętą rozgrywką były budowane wokół autorskiego silnika Snowplay, którego zaprojektowanie również siłą rzeczy musiało pochłonąć jakąś część pieniędzy. Bo widzicie, prawda jest taka, że Unreal Engine 5 nie jest najlepszym narzędziem do budowania RTS-a. Silnik ten został w dużej mierze stworzony z myślą o rozwoju produkcji z otwartym światem, a jego wykorzystanie w Stormgate pozwala sądzić, że mógł być to warunek konieczny, aby pozyskać dużego inwestora w postaci Epic Games. No właśnie, inwestorzy. Dochodzimy do kolejnej różnicy pomiędzy Frost Giant a Blizzardem. Ci drudzy mieli do swojej dyspozycji pieniądze zdobyte poprzez wieloletni rozwój ogromnych marek takich jak Diablo czy Warcraft, a co za tym idzie, mogli pozwolić sobie na dużo bardziej spokojny, stopniowy rozwój StarCrafta, bez obaw, że w pewnym momencie skończą im się pieniądze.
Deweloperzy z Mroźnego Giganta nie mieli takiego luksusu. Nie dość, że od samego początku musieli liczyć każdego dolara, szukając jednocześnie kolejnych sposobów na pozyskanie zastrzyku gotówki, to jeszcze rozwój Stormgate'a, a właściwie jego tempo, było w ogromnej mierze narzucone przez inwestorów w postaci chociażby Epica czy Riota. Tłumaczyłoby to przynajmniej po części, czemu zdecydowano się oddać w ręce graczy tak bardzo dziurawą wersję Early Access produkcji, jednocześnie wypychając ją aż po brzegi mikrotransakcjami. Było to zagwarantowane właśnie inwestorom. W ogóle gwarancje wystawiane przez Frost Giant to temat rzeka, bo pamiętacie zapewnienia, jakie dostawaliśmy od deweloperów po założeniu zbiórki na Kickstarterze? Te zapewnienia, że budżet gry jest wystarczający, aby Stormgate'a wydać? No jak się okazuje, nie do końca tak było. Bo już 21 września 2023 roku podczas wywiadu dla kanału StarCraft Historian Kara LaForge, czyli osoba odpowiedzialna za pozyskiwanie funduszy, poruszyła temat wyzwań, z jakimi firma musiała zmagać się już od samego początku, nie pałając tym znamiennym dla innych członków teamu optymizmem.
We have an outsized ambition for this game, right? We came in, we wanted to have everything <laughs> and more. Literally, we were trying to build a $100 million game, AAA game with 35 million. So right now, the focus is efficiency. What do we need to prioritize? What features can we ship now? It's so complex to stitch these games together. Everybody is working in silos on a piece of the bigger vision, right? To stitch all that together is surprisingly difficult. It's very difficult to stay on top of the efficiencies, but it's very important we do that in order to hit certain roadmap deadlines and to monitor our spending. We are out fundraising right now. It's not a great climate to be looking for money. I'm not quite sure what's going to happen for that. I think at some point we are going to go live with the game into early access, and the game is going to be where the game is at that moment, because we're going to need to start to monetize the game in order to continue to build. People fret about that a lot internally. They really care here. They want it to be great. But a lot of this stuff just takes time and money to build. So
So you are currently sort of considering or seeking additional rounds of funding?
yes, yeah, we are. We are. It's just expensive to build games. It's expensive to take games to market. It's interesting. It's, you know, We now miss some of our old departments from Blizzard that maybe we took for granted. If you needed a website or landing pages, you called up Web and Mobile and just said, build it. And it was built and it was perfect because they had the best web designers in the world in that department. If I needed keys for beta, I would call up Battle.net and they would deliver keys with instructions and cautions and keep an eye on key reselling for me. I mean, everything was done to an extraordinarily expert level. You need a direct marketing campaign before launch. There was a direct marketing group that designed those things and monitored how well they were performing. Everything here is homegrown.
Yeah.
Everything we are doing. Everybody is wearing 14 hats and trying to bootstrap everything. Now that's the joy. That's the joy of a startup. But sometimes it's exhausting and it's hard.
No i można by wyciągnąć jeszcze tą jedną wypowiedź deweloperów na platformie Reddit, która to mówi wprost, że mają wystarczające fundusze, aby wydać Early Access gry. Early Access, nie całą grę. To taka tyci-tyci różnica. Wiecie, jaki jest problem? Że te informacje były dosłownie zatajane przed graczami. Nie każdy siedzi w świecie gamingu na tyle dużo, aby zauważyć te poszczególne red flagi, więc nie ma co się dziwić, że wiele osób nie zdawało sobie sprawy z licznych sprzeczności, jakie docierały do nas podczas developmentu Stormgate'a. Ale w temacie inwestorów ja tutaj będę trochę adwokatem diabła. Bo fakt faktem, Frost Giant naobiecywał im sporo nierealnych do spełnienia rzeczy, ale z drugiej strony nie wiemy, co działo się za kulisami. Być może był to jedyny sposób na pozyskanie potrzebnych na rozwój Stormgate'a funduszy i uznano, że trzeba zaryzykować i jednocześnie liczyć, że w przyszłości tych funduszy będzie jeszcze więcej. Tego pewnie nigdy się nie dowiemy. Natomiast kontynuując wątek różnego rodzaju obietnic, możemy przejść do kolejnego punktu, którym jest nierealne do spełnienia obietnice. Deweloperzy z Mroźnego Giganta od samego początku kreowali się na prawdziwych zbawców gatunku, którzy to mieli wprowadzić RTS-y w nową, świetlaną przyszłość. Czas jednak pokazał, że te zapewnienia bardzo mocno minęły się z rzeczywistością. Musimy zrozumieć jedną rzecz. Gracze w dużej mierze są wzrokowcami. Jeżeli jakieś studio przez rok pompuje hype na swoją nową produkcję, obiecując prawdziwe next-genowe doświadczenie, a potem wyskakuje na PC Gaming Show z takim gameplayem, to czy dodaje im to wiarygodności? Frost Giant było świadome ograniczeń w postaci niskiego budżetu oraz deadline'ów wyznaczanych najprawdopodobniej przez inwestorów, a mimo to postanowili iść w zaparte i dalej mówić, jaki to Stormgate nie będzie rewolucyjny. W pewnym momencie stali się oni zakładnikami swoich własnych obietnic, bo tymi krzykliwymi nagłówkami byliśmy bombardowani już w 2020 roku, kiedy to studio dosłownie raczkowało, a dwóch teamów nie wiedziało jeszcze, jaki budżet uda im się zmontować. Kiedy już wyszło na jaw, że ilość pieniędzy może okazać się niewystarczająca, nie było odwrotu.
Wiecie dlaczego? Bo zapewne po części te same obietnice przyciągnęły uwagę inwestorów. Nie widzę tutaj dobrego rozwiązania, bo to jeden z tych momentów, kiedy znalazłeś się między młotem a kowadłem. Z jednej strony nie możesz powiedzieć, że gra jednak nie będzie rewolucyjna, bo stracisz zaufanie inwestorów oraz utrudnisz sobie pozyskiwanie kolejnych środków, które, umówmy się, były potrzebne produkcji jak tlen. Z drugiej jednak strony, jeżeli dalej będziesz pompować balonik, wydając produkt tak daleki od spełnienia wszystkich obietnic, nawet jeśli mowa o Early Accessie, to totalnie stracisz wszelkie zaufanie w oczach graczy. Zaufanie, które jest ważne, bo to nie tych hardkorowych fanów, którzy śledzili każdy news o projekcie, potrzebował teraz Frost Giant. Kluczowe było trafienie do tych niedzielnych graczy, casuali, którzy mają gdzieś kompetytywa 1 na 1 czy e-sport i którzy nie czują żadnej więzi emocjonalnej z RTS-ami. Te osoby, widząc, jak Stormgate jest niedopracowany, bardzo szybko straciły zainteresowanie. Zbyt wiele podobieństw do StarCrafta 2. Stormgate był zbyt podobny do StarCrafta. W tym momencie musimy wyjaśnić sobie jedną rzecz. Czerpanie inspiracji z innych produkcji nie jest niczym złym, szczególnie jeżeli ta inspiracja jest czerpana z tak dobrych gier jak najlepszy RTS od Blizzarda. Samemu widząc, że Stormgate jest, powiedzmy, sam nie wiem jak to nazwać, bardzo StarCraftowy, ucieszyłem się, bo w owej produkcji mam spędzone spokojnie kilka tysięcy godzin. Tylko pytanie, czy ta inspiracja wyszła Stormgate'owi na dobre. Popatrzcie na to w taki sposób. Stormgate oferuje epicką, niezapomnianą kampanię dla jednego gracza. Tylko że mam to już w StarCrafcie. W Stormgate'cie zagrasz we wspaniale rozwinięty tryb koopowy, z wieloma komanderami. To również jest w StarCrafcie. Nawet trzy rasy na ten moment dostępne w produkcji od Frost Giant również bardzo mocno przypominają te ze StarCrafta. Rozumiecie, do czego zmierzam? Ponownie, wcielmy się w rolę takiego zwykłego, niedzielnego gracza i zadajmy sobie pytanie, po co grać w dziurawego, niedopracowanego, brzydkiego Stormgate'a, skoro to wszystko tylko że lepsze mam w StarCrafcie? Stormgate nie dość, że najzwyczajniej w świecie nie był dobrą grą, to na domiar złego nie posiadał żadnych unikalnych cech, które to mogłyby przyciągnąć graczy, w jakiś sposób ich zainteresować. Bo Stormgate to w istocie StarCraft. StarCraft na wózku inwalidzkim. To, co miało być unikalne w produkcji studia Frost Giant, to jego next-genowość. Tylko że ta obietnica, no właśnie, nie została dowieziona. Mógłbym tak wymieniać i wymieniać, bo powodów stojących za porażką tego projektu jest o wiele więcej. Nie poruszyliśmy chociażby w ogóle kwestii gameplayu, balansu czy braku jasno określonej koncepcji twórców na to, jak ma przebiegać typowy mecz 1 na 1. Stormgate w takiej formie nigdy nie powinien ujrzeć światła dziennego. Jest to najzwyczajniej w świecie niedokończona gra, która potrzebowałaby jeszcze 2-3 lat intensywnego developmentu i o wiele większego budżetu.
Bo widzicie, ja wierzę w to, że twórcy od samego początku mieli szczere chęci, aby dostarczyć nam wspaniałego next-genowego RTS-a. Bo nawet teraz, po kilku miesiącach od premiery Early Accessu, Stormgate wygląda zupełnie inaczej. Polepszona szata graficzna, większa szczegółowość terenu, czy kompletnie przeprojektowana kampania dla jednego gracza pokazuje, że Frost Giant robi, co może, ale nadal jest to kropla w morzu potrzeb. I jeżeli do gry nie wkroczy zaraz jakiś wielki inwestor, który wspomoże projekt kolejnym zastrzykiem gotówki, to te dobre chęci mogą nie wystarczyć. Mimo wszystkich negatywów, jakie wymieniłem na przestrzeni tego filmu, mam do was jedną prośbę. Jeżeli lubicie RTS-y, to dajcie szansę Stormgate'owi. Jest to bardzo wyjątkowy projekt, tworzony przez ludzi z przeogromną pasją, którzy w dobie wielkich korporacji wypluwających nudne, puste gry bez żadnego polotu czy charakteru, postanowili wyjść naprzeciw oczekiwaniom graczy i spróbować stworzyć coś wielkiego. Poniekąd mamy do czynienia z bardzo przykrą historią. Historią, która pokazuje, że czasami dobry pomysł, ambicja i przeogromny optymizm mogą nie wystarczyć, jeżeli na naszej drodze stoi jakaś przeszkoda, która jest nie do przeskoczenia. W tym przypadku przeszkodą okazały się być pieniądze. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i zapraszam do sekcji komentarzy. Napiszcie, czy ta chwilowa odskocznia od platynowego kontentu Wam się spodobała i jak myślicie. Czy dostaniemy jeszcze kiedyś RTS-a na miarę StarCrafta 2? Na razie trzymajcie się i hej!